Sprawdź, czy nadajesz się do zdrowego czy toksycznego związku. Jeżeli na wszystkie pytania będzie tak, to znaczy, że do zdrowego. 1. Umiesz spędzać czas sam, sama ze sobą. Czyli na przykład po zerwaniu nie szukasz od razu randek z kimś innym, byleby się tylko działo, nie zakładasz od razu Tindera, nawet nie myśląc o tym, że możesz skrzywdzić kogoś innego. Nie imprezujesz, po prostu raczej spędzasz czas samemu ze sobą, z przyjaciółmi, raczej w spokoju, by uleczyć swoje rany. 2. Umiesz obchodzić się ze swoimi emocjami. Nie wykrzykujesz ich, wiesz, bez szacunku komuś innemu albo nie krytykujesz za bardzo aż siebie tak przesadnie. 3. Umiesz się kłócić, to znaczy konstruktywnie, czyli słuchasz drugiej strony, słuchasz też siebie i jakoś żonglujecie między tym, próbujecie się dogadać. 4. Myślisz raczej dobrze o ludziach, zamiast Boże, co za idiotka, jak ja nie cierpię takich osób, nienawidzę tej mojej starej. Rozumiecie? Tak nie myślimy. Okazujesz innym i sobie szacunek, czy to w myślach, czy w mowie. 5. Nie jesteś samozwańczym ratownikiem, nie pakujesz się w związki, w których koniecznie musisz kogoś zmienić, kto wcale nie chce się zmienić. To wszystko. Jaki wynik?